E, mieszkamy w tragicznych warunkach. Naszą posesję w ogóle zalewa z drogi, pod schody. E, woda podlatuje, jak padają deszcze. Dzieci mają problem z dostaniem się na przystanki. Czasami to się kończy, że do szkoły nie trafiają.
Tak.
I to trwa wiele lat. Ja mam dzieci cały czas w wieku szkolnym, bo tak mi się złożyło, że odkąd tu mieszkam, mam dzieciaki w wieku szkolnym. I to się nie zmienia, jest niebezpiecznie. Ja wiele razy się przewróciłam w błocie. Wyjść, no niestety muszę w gumiakach cały czas chodzić.
Tu sąsiadka samochód uszkodziła raz, nie miała wypadek, kolizję. No.
Naprawdę mieszka się strasznie.
A w któ- którą posesję pani, gdzie pani mieszka?
Tutaj.
Tu obok.
No.
I tutaj właśnie nas pod schody zalewa. Tu jest nagromadzenie wody największe na tym naszym odcinku.
Tak, bo to mur
Tak,
Pod
wpływa i wszystko.
tutaj.
schodem i pod... Normalnie jest tyle wody, że my naprawdę wyjść nie możemy z domu.
Kaczki normalnie sobie jezioro tu robią.
Tak, o, no, no.
I to, to
No i
Przychodzą sobie pływają.
nie jest żart, dosłownie.
borykamy się z tym wiele lat. I wie pan, ja napisałam pismo yy, i potem tak naprawdę stwierdziłam, że no mało ludzi mieszka, to pewnie miasto z tym nic nie robi, nie zrobi, ale ludzi przybywa coraz więcej.
To nie jest w ogóle droga.
Sytuacja naprawdę jest bardzo trudna i najbardziej martwią mnie nasze dzieci, naprawdę, bo to jest ciężko.
Tak.
Wieczorami córka wychodzi, bo też mam nastoletnią córkę, trzeba wszędzie wyjść, przeprowadzić, bo jest ciemno, niebezpiecznie.
Sąsiedzi tu wiedzą, że trzeba powoli jechać, to każdy wie, uważa, chodzimy tak tego, to już tego, ale tak to...
Właśnie to błoto poślizgowe, bo zawsze nawet jak troszkę podeschnie, to jest po prostu ciągle praktycznie błoto, więc no jak, wie pan, no w mieście mieszkamy. To naprawdę mamy
To nie jest miasto
Na wsi
prawo być
teraz, to jest...
jest już po prostu wyższy standard niż tu u nas.
poirytowani.
No nie oszukujmy się.
Co to za miasto? To szczury uciekły z Iławy. Ludzie, co to za miasto jest?
To to jest wstyd po prostu w tych czasach.
Bieda z nędzą. I taki mamy,
Ja
Nam nie o to chodzi, chodzi
takich
rozumiem, że nie możemy
o
rządzicieli mamy w mieście.
zrobić czegoś od razu.
bezpieczeństwo, to co pani powiedziała.
Uwierzcie, to, to się tak wydaje, bo Państwo mówicie wybudować, zrobić drogę, ale to za chwilę będzie tak jak na ulicy Wiejskiej. Wybudujcie kanalizację, wybudujcie oświetlenie, wybudujcie to, przebudujcie tamto, bo, bo tego zawsze jest w tej ziemi, coś tam się znajduje.
To już właśnie bardziej chyba to nie będzie, jak to się skończy ci
I,
No ale lipo...
widzicie.
i dlatego ja, dlatego ja zadeklarowałem, że ten projekt się tu pojawi. Będę przynajmniej próbował go wnioskować, żeby do projektu
Pan projekty to dla nas nie...
Tak,
budżetu się wrzucił.
Projekt to jest tylko takie
te projekty to pan się i tak zbiera, projektuje, projektuje i projektuje.
A co dalej, to będziemy musieli reagować na bieżąco. Zapytam po raz kolejny.
Chcemy, żeby bezpiecznie dojść do przystanku i żeby nikomu się nic nie stało i bezpiecznie wyjechać z tej drogi.
To macie Państwo, bo tu część z Was się odzywa, która ma swoje posesje naprawdę przy działkach prywatnych. Co ja mam w tym, w tym poradzić?
Ale ja już panu mówiłam, że my nie pytamy nawet o tą drogę
Tak?
Tak.
prywatną, tylko my dojdziemy do tej
Ona była jeszcze zagrodzona.
Tak.
publicznej. Jaki jest status na dzień dzisiejszy?
Próbowała miasto robić drenaż, ale zrobili za wysoko. Że droga jest niżej niż drenaż, tak powiedziała, powiedziała.
Mamy, za rok będzie projekt przygotowywany tego kawałka i później zobaczymy, tak? Bo ja, ja się pogubiłam. Jaki jest status na teraz?
Na, na ten odcinek jest, dostała tutaj pani, która wnioskowała, informację, że zostanie zgłoszony do projektu budżetu wniosek o to, żeby przygotować tą dokumentację na tą drogę, a później jak będą możliwości finansowe, będziemy to budować.
Czyli kwestia ilu lat? Bo już się już pan mi nie powie.
Nie powiem pani w tej chwili. Jeżeli się uda, to może w przyszłym roku, ale nie jestem w tej chwili w stanie tego zagwarantować.
Na razie o tym kawałku mówimy, tak, na tym kawałku, a później zaprosimy pana tam na wycieczkę.
Przejdziemy.
Je, to jest jeszcze, wiecie, ja, ja w tej chwili próbuję rozmawiać z Powiatowym Zarządem Dróg, co zrobić z tym zjazdem,
Nie, na razie tu, bo oni tutaj nie mają wyjazdu.
No nie ma wyjazdu, na to wychodzi, że nie ma wyjazdu.
bo oni nie widzą w tej chwili możliwości, żeby to zrobić, bo on jest niebezpieczny po prostu i dlatego pewnie nigdy nie był utworzony.